Dzień dobry, witam na naszym kolejnym spotkaniu i dzisiaj wracamy do początku, do samego początku, do Edwarda Stachury i przygotowałem dla Państwa opowiadanie, które jest dla mnie bardzo ważne i noszę je ze sobą, noszę je w sobie, myślę, od pięciu lat i z przyjemnością się nim z Państwem podzielę. Jego tytuł to Pokochałem ją siłą woli. Wskazała mi fotel i powiedziała: usiądź proszę. Usiadłem. Przysunęła do prawej bocznej poręczy fotela krzesło i położyła na nim zapałki i popielniczkę, po czym ustawiła naprzeciw fotela w odległości jakichś czterech metrów drugie krzesło i usiadła też. Przez chwilę patrzyła na mnie w milczeniu. Było w tym patrzeniu coś z tego, jak kiedy się stoi na nabrzeżu portowym i się patrzy na wolno sunący ku niej statek, ale jest on jeszcze trochę daleko i bez małej lornetki nie można rozróżnić twarzy stojących na mostku pasażerów. Coś takiego. Zapal sobie, powiedziała. Sięgnąłem posłusznie do kieszeni bluzy, wyciągnąłem z paczki papierosa i zapaliłem. Dziewczyna siedziała prosto, opierając się plecami o tył krzesła. Stopy i kolana miała mocno zwarte. Na kolanach, w miejscu, gdzie kraj sukienki, splecione palcami dłonie. Mam ci coś do powiedzenia, zechciej mnie wysłuchać. Zamilkła, spojrzała w okno i znowu na mnie, a ja paliłem i patrzyłem na to wszystko poprzez snujący się fantasmagorycznie dym palonego papierosa. Jesteś mężczyzną, a ja, jak widzisz, jestem kobietą. I uśmiechnęła się. Miękko, ale nie kocio. Kobieco, ale nie zalotnie, choć może zalotnie, ale jakoś, jakoś nieprzewrotnie i nieznacznie, bardzo delikatnie. I mnie, co starałem się widzieć wszystko, każdy najmniejszy nawet szczegół mogący być mi pomocny w kontrataku na powszechną i co dzień, i co krok nachalną wulgarność świata, bardzo się ten uśmiech spodobał i spróbowałem odwzajemnić się dziewczynie uśmiechem podobnym. Jestem kobietą, podjęła dziewczyna i... Jakby ci to powiedzieć, no... Jestem normalną kobietą. Jeżeli to prawda, to dobrze, pomyślałem. To bardzo dobrze, bo w ten sposób jest już nas przynajmniej dwoje normalnych w tym nienormalnym, chorym świecie. Wszystko, co powiem, to prawda, powiedziała. Jakby nie wiem jakim zmysłem wyczuwając, że o tym właśnie przed sekundą myślałem.
Co ty o tym wszystkim pomyślisz, to twoja sprawa, ale musisz mi wierzyć. To dla mnie bardzo ważne. Ty musisz mi wierzyć. Kiwnąłem głową. Jestem normalną kobietą, podjęła dziewczyna, ale od pewnego czasu, od dłuższego czasu nie ma w moim życiu żadnego mężczyzny. I mogłabym mieć. Wybacz mi ten zwrot, ale nie chciałam. Nie tylko dlatego nie chciałam, to też ci chcę powiedzieć, że brzydzę się tą grą, tym łaszeniem się, tym podchodzeniem, tym skradaniem się, tymi ociekającymi słówkami, tym ociekającym wzrokiem i tą ociekającą śliną, dodałem w myśli. Kiedy widzę, podjęła, jak to robią inni, czy to mężczyźni, czy to kobiety, kiedy jestem tego przypadkowym świadkiem albo niekiedy obiektem, to nie wiem, to chciałabym się schować pod stół albo zniknąć nagle, wyparować, tylko po to, żeby tego nie oglądać. A czasami to... Czasami to muszę wyjść do łazienki, bo robi mi się niedobrze, nachodzą mnie wymioty. Niesamowite, pomyślałem. Chyba po raz pierwszy słyszę kogoś, kto mówi o tych sprawach tak, jak ja bym o tym mówił. Niesamowite. Ty nie skradasz się. Pomyślałam najpierw, że może jesteś w kimś zakochany, ale potem pomyślałam, że nie. Skądże, że gdyby tak było, gdybyś ty był zakochany, to byłoby to napisane na twojej twarzy, zapalone w twoich oczach, wyryte w twoich ruchach, w całym twoim zachowaniu i ja musiałabym to zobaczyć i bym się nie ośmieliła mówić ci tego, co mówię i powiedzieć tego, co powiem, co może uda mi się powiedzieć. Jak pięknie mówi ta dziewczyna, pomyślałem. Gdybyś ty był zakochany, mówi, to by to było widać, mówi. Myślałem właśnie kiedyś o tym, kiedyś tam, wieki temu, kiedy byłem raz w życiu zakochany, że jak się to dzieje, że druga płeć tego nie widzi, nie czyta na mojej twarzy, w moich oczach, w całym moim zachowaniu, że jestem przecież zakochany. I jeżeli idzie o to, to nie ma o czym mówić, wszystko jest jasne. Ale oto jednak jak gdyby nie widziała tego druga płeć. I zaczynała się niekiedy ta cała gra, te sztuczki sławetne, a do cna ograne, to przewracanie oczami, to błyskanie dekoltem, te kołyśnięcia biodrami i tak dalej. Zaraz. Albo może właśnie dobrze widziała druga płeć. Dobrze czytała z mojej twarzy i z moich słów to, co się dzieje w moim sercu. I to ją właśnie drugą płeć jeszcze więcej podniecało, ekscytowało, jak to się mówi. A może też drażniło, złościło, znieważało? Być może, być bardzo może, być bardzo może na pewno, bo to, bo to już nie tylko chodziło wtedy o zdobycie mężczyzny.
O zdobycie partnera, o zdobycie samca na jedną nocną godzinę lub na jedną dzienną godzinę, czy na kilka tych lub tamtych godzin. Tu chodziło o coś więcej w takich razach. O pognębienie nieznanego konkurencyjnego egzemplarza własnego rodzaju. Tej drugiej kobiety, w której dany mężczyzna śmie się kochać i śmie tę miłość jawnie obnosić. Obnosić w obliczu innej kobiety. W obliczu tej, co przed nim stoi i co się niechybnie uważa za pierwszą kobietę. Za pierwszą kobietę i w jakiś sposób za jedyną. Mogę mówić dalej? Spytała dziewczyna. Uniosłem opuszczoną głowę i spojrzałem na nią trochę zdziwiony, z miną pytającą, czy coś się stało. Nie, nic się nie stało, powiedziała. Tylko widziałam, że się mocno zamyśliłeś i nie chciałam ci przeszkadzać. Ta dziewczyna jest coraz więcej niezwykła, pomyślałem. Kto ją obdarzył taką delikatnością? Musi jej być bardzo nielekko w życiu tym, w świecie tym. Więc wybacz mi znowu ten zwrot. Mogłabym mieć mężczyznę. Kobieta, jeżeli nie jest szczególnie upośledzona przez los, a już jeżeli jest jako tako ładna, może mieć bez większego trudu każdego mężczyznę. Prawie każdego, sprostowałem w myśli. Prawie każdego, sprostowała głośno dziewczyna. Ja dzięki Bogu nie jestem upośledzona przez los i mam jakąś tam swoją urodę, która... Nie wiem, czy ci się podoba. Zaciągnąłem się głęboko kończącym się papierosem i w ten obłok dymu, który wypuściłem szeroko otwartymi ustami, zanurzyłem wolno i twierdząco głowę, odchylając ją najpierw do tyłu, a potem pochylając w dół i lekko do przodu. I po chwili uniosłem. Dziewczyna uśmiechnęła się jakoś tak wzruszająco i teraz ona z kolei pochyliła wolno głowę w dół i sporą chwilę tak trzymała pochyloną. Włosy miała rude o jakimś takim odcieniu, co się może tylko przyśnić. Pomyślałem, że moja niema, ale twierdząca odpowiedź na jej mimochodem zadane mi pytanie była jej potrzebna, albo wręcz nieodzowna, żeby mogła mówić dalej. Ale nie rozumiałem, dlaczego mnie właśnie o to, to wszystko opowiada. Ale pomyślałem jeszcze, że gdybym jej nie odpowiedział, gdyby zabrakło tej mojej niemej odpowiedzi, to inny byłby dalszy ciąg jej opowieści, inne padłyby z jej ust dalsze słowa, nie te, które nie wiem jakie za chwilę się potoczą. Tak, mogłabym, podjęła. I znów na chwilkę przerwała i znów po chwilce podjęła, ale nie chcę. Bo jeszcze, bo jeszcze więcej niż tej gry To brzydzę się mnogości, wielości. Brzydzę się fizycznie i nie tylko fizycznie. Ja nie jestem wieloma kobietami, ja jestem jedną kobietą i chcę być jedną. I nie chcę wielu mężczyzn, chcę jednego, chciałabym. Rozmawiam nieraz z koleżankami tak ogólnie, ale trochę też o tym i one mówią, trzeba mieć zdrowy stosunek do tych spraw. A zdrowy stosunek według nich to spać z każdym mężczyzną, który się podoba, który jest przystojny albo miły, ujmujący, albo który kobiecie czymś imponuje. Szybką jazdą na motorze, szampańskim wydawaniem pieniędzy, albo grą na gitarze, albo czymś w tym rodzaju. Jeżeli to jest zdrowy stosunek, to mój jest chory. Ale ja nie myślę, że mój jest chory. Nie mogę. A nawet gdybym mogła, nie chcę spać z wieloma mężczyznami, z drugim, z trzecim, z piątym, z jednym chciałabym. I nawet tańczyć nie chcę z wieloma. Nie chcę się ocierać o wiele męskich ciał. Ja nie wiem, co ty o tym pomyślisz, ale powiem ci, że ja... Ja nie widzę dużej różnicy pomiędzy zatańczeniem z mężczyzną, a położeniem się z nim do łóżka. Na pewno można na to spojrzeć inaczej, nie tak drastycznie, jak powiedziałaby moja koleżanka, ale ja tak to widzę i mówię ci to, bo chcę ci powiedzieć, żebyś wiedział o mnie. Choć ja o tobie to tak naprawdę nie wiem nic. Widzę cię po raz drugi w życiu i wszystko, co myślę o tobie, to, to sobie wyobraziłam. Ciekawe, kiedy spotkaliśmy się pierwszy raz, pomyślałem. I gdzie to było? Nie mogłem sobie przypomnieć. Pierwszy raz zobaczyłam cię przelotnie. Ty na pewno nawet nie wiesz gdzie i kiedy. To dziwna historia, bardzo ładnie dziwna, o której ci kiedyś może opowiem. Przerwała, spojrzała w okno i znowu na mnie. Tak. Wszystko, co myślę o tobie, to sobie wyobraziłam. No, trochę mi dopomogli w wyobrażeniu sobie ciebie tacy różni ludzie. Dopomogli mi w tym sensie, że mówili o tobie niezbyt przychylnie lub wręcz źle, lub wręcz wrogo. I to mnie właśnie ucieszyło. Gdyby mówili o tobie dobrze, to by mnie właśnie zmartwiło, naprawdę. Bo ja ich trochę znam. W każdym razie znam na tyle, że wiem, że ci ludzie nie mogą mówić o tobie dobrze. Jeżeli jesteś taki, jakiego ja sobie ciebie wyobraziłem, to oni mogą mówić o tobie tylko źle. Tak też mówili i to mi się zgadzało. O mnie też opowiadają różne niebudujące rzeczy tylko dlatego, że myślę o pewnych sprawach inaczej niż oni, ale co tam. To wszystko głupstwa, o czym wiesz lepiej ode mnie. Przerwała i znowu spojrzała w okno. Ja wyciągnąłem z paczki papierosa, zapaliłem i myślałem, skąd ta dziewczyna wie takie różne rzeczy, małe i duże, i kim ona jest, i kiedy, gdzie, przelotnie, jak mówi, pierwszy raz się spotkaliśmy, we śnie jakimś? Lubię patrzeć, jak palisz, powiedziała. Dym cię leciutko osnuwa, ale pomimo to jesteś dla mnie wtedy bardziej realny lub raczej mniej nierealny.
Zupełnie nie wiedziałem, jak po tych jej słowach się zachować i spróbowałem jakoś tam się uśmiechnąć. Wiesz, temu jednemu mężczyźnie chciałabym dać tak zwyczajnie, chciałabym dać tak najzwyczajniej w świecie, jak pod- podarek imieninowy czy urodzinowy, całe moje życie, bez reszty. Chciałabym być z nim i podróżować z nim i czekać na niego wtedy, kiedy nie mógłby mnie ze sobą zabierać. Chciałabym dla niego utrzymywać dom w czystości i robić zapasy na zimę, kompoty, konfitury, mary- marynować grzyby, kwasić ogórki, butelkować szczaw, pomidory, kisić kapustę i inne wspaniałości. Chciałabym mu zrobić na drutach albo na szydełku długi, długi, ciepły szalik i ciepły sweter i ciepłe rękawiczki i ciepłą czapkę i bardzo ciepłe skarpety i w ogóle. Bo tak to jest, że dla siebie owszem, można coś tam zrobić, ale dla drugiego człowieka to już można coś niesamowicie pięknego zrobić. Wszystko, wszystko. I, i czy ja wiem? Może jutro zgaśnie słońce. Przecież może. Albo, albo nam je przesłoni na zawsze jakiś straszny, potworny grzyb. Przecież może. Jakże niesamowicie mówi ta dziewczyna, myślałem. Jakim sposobem ona uchowała się i uchowała takie myślenie niemodne w świecie tym, wśród ludzi tych, którzy sami nie potrafiąc tak mocno i prosto kochać, wszystko robią, żeby taką miłość poniżyć, pognębić, zhańbić, zdeptać, zniszczyć, zamordować, bo inność drażni jednakowość. I specjalne obyczaje w tym niszczycielskim, morderczym celu stworzyli, specjalną filozofię, specjalną sztukę, specjalnych specjalistów, artystów, cały specjalny świat. I no tak, no tak, przecież może jutro zgasnąć słońce, albo może nam je przesłonić jakiś straszny, potworny grzyb. Na zawsze. Jutro, pojutrze, na zawsze. Przecież może się to stać. I wiesz, podjęła ona, może to dla ciebie oczywiste, ale też ci chcę o tym powiedzieć. Powiedzieć, powiedzieć wprost, że jestem za wiernością, za wiernością absolutną. Wolny ptak jest najwierniejszym stworzeniem tego świata, powiedziałem do siebie w myśli. Ale nie bardzo wiedziałem, po co mi się to zdanie w myśli powiedziało, ani nie wiedziałem, co to zdanie w całej swojej rozciągłości, w całej swojej skrzydlatości oznacza. I temu jedynemu mężczyźnie byłabym oczywiście absolutnie wierna. W ten sposób, w ten chyba jedyny sposób, byłabym też sobie wierna. Byłabym taka, jaka chcę być i jaka naprawdę jestem. Ja to wiem, ja to czuję. Ten mężczyzna by mi pomógł w tym, by mi pomógł taką, a nie inną być, a ja bym się starała tak samo we, we wszystkim mu pomóc, bo myślę, że na pewno bym mu w niczym nie przeszkadzała. Ogromnie ciężko jest o takich sprawach mówić i ogromnie niezręcznie. I raczej nie powinno się zapewniać o czymś, bo to wtedy właśnie wygląda podejrzanie.
Przerwała, zaczerpnęła głęboko powietrza i znowu spojrzała w okno, jak gdyby dając mi w ten sposób możliwość ochłonięcia po każdej fali swoich wynurzeń, a sama jak gdyby czerpiąc stamtąd, z okna lub zza okna, jakiejś potrzebnej jej siły. Patrzyła w okno, a ja patrzyłem na nią, na jej profil i myślałem, sercem nie mógłbym, bo serce miałem kiedyś jedno i mi się potrzaskało straszliwie i doszczętnie i nie udało się pokleić skorupek tego dzbanka ani łzami, tym klejem białym, ani krwią, tym klejem czerwonym. I tak nie mam serca, nie mam, więc sercem nie mógłbym. Ale mógłbym taką istotę pokochać siłą woli. Siłą woli pokochać taką istotę mógłbym. Pierwszą dziewiczą i wielką i wolną miłością wolnej mojej woli. Skąd ona wzięła się, ta dziewczyna? Tu, przede mną, prawie na wyciągnięcie ręki. Ona, co jest taka, jak gdyby ją stworzyła jakaś niewysłowiona, rozdzierająca tęsknota. Już nie serca tęsknota, ale czegoś innego. Nie wiem czego. Ducha tęsknota, moja tęsknota. Dziewczyna odwróciła oczy od okna i spojrzała na mnie, ale dalej milczała. Patrzyła. Było w tym patrzeniu znowu to, co było na początku, kiedy zaczęła do mnie mówić. Coś z tego, jak kiedy się stoi na nabrzeżu portowym i się patrzy na wolno sunący ku niej statek, ale jest on jeszcze trochę daleko i stęsknionymi nagimi oczami, bez pomocy małej lornetki, nie można rozróżnić rysów twarzy stojących na mostku pasażerów. Milczałem jak ona. Zdałem sobie nagle sprawę, że przez ten cały czas nie powiedziałem ani jednego słowa. Zadam ci teraz jedno pytanie, odezwała się w pewnej chwili. I więcej już nic nie powiem. A ja wtedy poczułem, jak po karku przeszedł mnie dreszcz, przebiegł mnie prąd i zaraz potem, tak jak nieraz chlusta ulewa po błyskawicy, poczułem, jak kropla potu, jedna kropla potu potoczyła mi się od karku w dół po plecach, bo wiedziałem, jakie to będzie pytanie, bo naraz zrozumiałem wszystko i zdziwiłem się, ogromnie się zdziwiłem, że nie zrozumiałem tego od razu, prawie od samego początku. Absolutnie nie pojmowałem, jak to się mogło stać. Ona pochyliła, pochyliła głowę nisko, prawie dotykając czołem kolan. Chwilkę tak ją trzymała, po czym wyprostowała się, spojrzała na mnie, znowu zaczerpnęła głęboko powietrza, rozplotła dłonie, zawiesiła ręce po obu stronach krzesła, potrząsnęła głową i znowu odwróciła ją w stronę okna, jak gdyby prosząc stamtąd o jeszcze trochę sił.
Chciałem jej pomóc. Chciałem powiedzieć, wypowiedzieć, wykrztusić, wyjąkać to zdanie. To jedno zdanie, ale nie mogłem wydobyć głosu. Uwiązł mi w gardle, tak niewypowiedzianie byłem wzruszony tym wszystkim, tym, co mnie tutaj teraz spotykało, czego dane mi zostało wreszcie się doczekać po sześciu latach, po sześciu nieskończenie długich latach czekania na cud, w którego zdarzenie się, wydarzenie się nigdy nie przestałem do końca wierzyć, choć dni płynęły. Dwa tysiące dni i noce płynęły, dwa tysiące nocy i rzeki płynęły, dużo rzek, dużo rzek, meandrami, meandrami i ja szedłem wzdłuż tych rzek, to w górę, to w dół, jak duch, jak duch. Więc chciałem teraz wyjąkać do niej to zdanie, to pytanie, czy mógłbym być tym mężczyzną? Ale nie mogłem dostać się do własnego głosu. Nie mogłem dostać się do tego zdania i je wydobyć, wydostać z podziemi na powierzchnię tego nowego, stworzonego przez nią świata. I tak oto niemy, zaniemówiony i zaczarowany, tylko patrzyłem na nią, a ona odwróciła w końcu głowę od okna i ja wstrzymałem oddech, a ona powiedziała wolno, cicho, wyraźnie: czy chciałbyś być tym mężczyzną? Nie odwróciła już tym razem oczu od okna, tylko patrzyła na mnie dalej, jak gdyby spojrzeniem swoim pomagając słowom swoim, żeby może nie zawróciły z drogi, popychając je, żeby szły prosto do tego zakamarka we mnie, do tego kosmicznego we mnie schronu, gdzie schowałem ten promyk, tę promykową moją wiarę, że wydarzy się cud, że na pewno wydarzy się i one, te jej słowa, dotarły tam. I to było tak, jak gdyby zaczął sypać na mnie różowy jakiś śnieg. I czułem, jak od gardła w dół do brzucha zalewa mnie jakieś ciepło i czułem, jak kruszą się we mnie jakieś wielkie, twarde, granitowe skały, całe wielkie góry i rozpadają się łagodnie, rozsypują się miękko, tkliwie, bezgłośnie. Uniosłem się z fotela i zacząłem wolno iść ku niej, wpatrzony w jej oczy, a ona w moje. W miarę jak się zbliżałem, ona unosiła wolno głowę i to było tak, jak gdyby jej spojrzenie, spojrzenie odgarniało na boki powietrze przede mną, żeby mi było łatwiej iść, lżej. Doszedłem i stanąłem przed nią, o krok od niej, i wolniutko zgiąłem kolana i ukląkłem przy jej stopach. Jej głowa, w miarę jak się schylałem, też pochylała się w dół. Niewy-, niewymownie patrzyliśmy sobie w nasze oczy. I wolniutko uniosłem ramiona, żeby objąć jej nogi. I zobaczyłem, nie odrywając oczu od jej oczu, zobaczyłem kącikami oczu, jak ona też podnosi zwieszone po obu stronach krzesła ręce, żeby objąć moją głowę. Tak.
Na pewno po to, żeby objąć moją głowę. I gdzieś wtedy, gdzieś wtedy, a może jeszcze ułamek sekundy potem, a może jeszcze ułamek sekundy po tym ułamku sekundy, ale przy tym nas- przed tym następnym ułamkiem sekundy, kiedy już mieliśmy się dotknąć, rozległ się głośny trzask. Się otworzyło oczy i prawie jednocześnie się poderwało na posłaniu z pozycji leżącej do siedzącej i prawie też jednocześnie się sięgnęło po czuwający u wezgłowia nóż. Nie powie mi pan chyba, że śpi pan zawsze sam, pół zapytał, pół oznajmił kiedyś ktoś. Nie, zawsze to śpię z nożem na podorędziu, się odpowiedziało w pełni oznajmująco. Przez otwarte okno, gwiżdżąc dziko, przeciągle żałobliwie, wpadał do izby wiatr. Na dworze w ciemnościach nocy hulała przedwioś- przedwiośniana wichura. Jak zawsze po przebudzeniu się zaczęło się zastanawiać nad topografią, gdzie się jest, co to za kwatera, jaka wieś, jakie miasto, jaki kraj, jaki kontynent. Raz kiedyś tam po dziwnym śnie się pomyślało, jaka planeta. Mocniejszy podmuch wiatru uderzył ramami okna o ściany i ten głośny trzask przypomniał tamten trzask. I ten tamten trzask przypomniał wszystko. Się zwlokło się z posłania, podeszło do okna, chwyciło mocno rękami za obie ramy, żeby się nie huśtały pod naporem wichru i z wysokości tego piętra się spojrzało w noc. Usta się miało zaciśnięte i zęby aż do bólu. W pewnej chwili chcę, się powiedziało cicho w noc i w same usta wiatru. I po chwili się powtórzyło nieco głośniej. Chcę. Jeszcze chwilę się stało i potem się zamknęło oczy. Się wiedziało, że się już na nowo nie zaśnie i się zbliżyło się do kontaktu, żeby zapalić światło, ale nie. Się przysiadło na brzegu łóżka, sięgnęło po papierosy, co obok na taborecie, ale też nie. Się wyraźnie czuło w ustach cierpki smak tych dwóch papierosów dopiero co wypalonych, podczas gdy się słuchało tego wszystkiego, tego wszystkiego, co ona mówiła. Się pomyślało i się pokiwało głową, i jeszcze raz się pokiwało, i jeszcze raz, i jeszcze, bo się niesamowicie pomyślało. Się pomyślało, że gdyby się nam wtedy we śnie udało siebie dotknąć, to nie przebudziłby mnie ten głośny trzask okna otworzonego nagle w środku nocy gwałtownym podmuchem wichury. Ani ten trzask, ani żaden inny dźwięk tego świata. Albo się przebudziłoby się, ale razem z nią, razem z nią, razem z nią, z rękami obejmującymi jej kolana i z jej dłońmi na mojej biednej głowie.
Na pożegnanie przygotowałem również wiersz Edwarda Stachury pod tytułem Oczekiwanie. Noc albo oczekiwanie na śniadanie. Tak brzmi pełny tytuł. Ty się pochyl, róża Bóg. Ty się do mnie pochyl i na ucho jak kolczyk, róża Bóg. Moje ucho ma dzban, z niego pić tylko tobie, nikomu. A twój kolczyk jak ucho na dzban. O modlitwę mnie wabisz, o wabisz, że błysk noża w najpiękniejsze serce kozy. Z tobą czystość zachować to gorzej, każdy lew by się spalił już dawno. Las popiołu z jego grzywy, nic więcej. Ty się pochyl, róża Bóg. Ty się do mnie pochyl we mnie. Wytryśniemy, jak słońce wytryśnie. Życzę Państwu miłego wieczoru i do zobaczenia za tydzień.